Wakacje w tym roku nie będą czasem odpoczynku dla wszystkich. Jedna z grup zawodowych zostanie wyjątkowo poszkodowana nowym rozporządzeniem rządu, w związku z którym niemożliwe będzie odbycie urlopu. Pracownicy są oburzeni odebraniem im możliwości odpoczynku. Z kolei rodzice są zadowoleni z tego powodu, ponieważ będą mieli możliwość posłania swoich dzieci do przedszkoli. Wakacje nie dla wszystkich. Nowe rozporządzenie rządu. Pandemia koronawirusa wymusiła wiele zmian, które wielu pracownikom są bardzo nie na rękę. Władze miast wydały rozporządzenie o tym, że w przedszkolach nie będzie trybu dyżurowego jak dotychczas. Do tej pory, dzięki działaniu wspomnianego trybu, pracownicy mieli szansę na wykorzystanie swoich urlopów w ramach przerwy. Teraz nie będzie to możliwe. Decyzja o normalnym działaniu przedszkoli podczas okresu wakacyjnego zapadła już w takich miastach jak Warszawa, Kielce, Radom, Bydgoszcz czy Opole. Rodzice są zadowoleni z rozwiązania, ponieważ będą mieli możliwość posłania swoich pociech do przedszkola. Przedstawiciele władz podkreślają, że decyzja jest podyktowana chęcią zapewnienia maksymalnego bezpieczeństwa dzieciom, co byłoby bardzo trudnym zadaniem przy przenoszeniu dzieci od jednego przedszkola do drugiego. Z dnia na dzień pozbawiono nas możliwości skorzystania z urlopu. Ja już kilka miesięcy temu wykupiłam wyjazd wakacyjny. Teraz musiałam powiedzieć córce, że niestety nigdzie nie pojedziemy, bo muszę pracować, chociaż na obecną chwilę mam do odebrania trzydzieści dwa dni wolnego, podkreśla jedna z nauczycielek wychowania przedszkolnego. Pracownicy są oburzeni sytuacją, bo choć teoretycznie mają możliwość wykorzystania urlopu od czternastego sierpnia, praktycznie nie będzie to do końca możliwe. Nauczyciele przedszkolni zazwyczaj właśnie w tym czasie zaczynają pracę. Przedszkola wymagają odpowiedniego przygotowania, jak narady, spotkania z wydawnictwami czy przygotowanie dekoracji. Wszystkie te obowiązki spoczywają na nauczycielach, którzy są przytłoczeni natłokiem obowiązków. Odebranie im możliwości wykorzystania przysługujących im urlopów było dodatkowym bolesnym ciosem. Źródło: Wirtualna Polska. Następny artykuł.